Warszawa, miasto, w którym dwór królewski funkcjonuje na dobre od początku XVII wieku, na uniwersytet czekać musi kilka stuleci. Nie znaczy to jednak, że dla wyższych klas społeczeństwa nauka nie jest czymś pociągającym.
Szlachta i magnateria, która, jak wiadomo, dominują w Rzeczypospolitej, preferują edukację zagraniczną. Preferują wyjazdy na studia do uniwersytetów włoskich, francuskich, niemieckich, troszeczkę też angielskich, choć to były raczej przypadki jednostkowe. Więc jakby ci, którym naprawdę zależy na tej edukacji, którzy z tej edukacji czerpią podstawy przyszłych karier, pewne kwalifikacje quasi-zawodowe, oni jakby nie potrzebują tak bardzo uniwersytetu tu na miejscu.
Sytuacja zmienia się w drugiej połowie XVIII stulecia, gdy na tron wstępuje Stanisław August Poniatowski.
W czasach stanisławowskich był projekt stworzenia Uniwersytetu w Warszawie. Nawet była nazwa już wymyślona, Universitas Poniatowiana, tak, no, od założyciela. Też był taki pomysł w pewnym momencie, żeby przenieść do Warszawy Uniwersytet Krakowski.
Ta koncepcja ostatecznie nie wchodzi w fazę realizacji, a Rzeczpospolita rozpada się na trzy zabory. Paradoksalnie taka sytuacja sprzyja powołaniu nowej uczelni. Wykwalifikowanych kadr potrzebuje bowiem administracja Księstwa Warszawskiego.
Czas Księstwa Warszawskiego to czas wielkich nadziei i bardzo szybkiej modernizacji społecznej, modernizacji instytucjonalnej i ustrojowej, no, pod kątem potrzeb napoleońskiej machiny wojennej. Księstwo Warszawskie stanowi ważny element wielkiego imperium napoleońskiego, no i przede wszystkim ma dostarczyć kontyngentu wojska, ma dostarczyć wykwalifikowanej kadry militarnej, urzędniczej i wszelkiej innej, na przykład medycznej.
Odpowiedzią na to zapotrzebowanie jest powołanie do życia kilku szkół, które wkrótce staną się filarami, na których wzniesiony zostanie uniwersytet.
Powstaje szkoła lekarska, szkoła prawa i administracji, czy na przykład szkoła sztuk pięknych, które, jak mówię, nie roszcząc sobie pretensji do bycia uczelniami, do bycia uniwersytetami, dostarczają w przeciągu powiedzmy 2 lat w miarę wykwalifikowanej kadry owej wielkiej armii Napoleona.
Szkoła prawa. Znowu mamy odpowiedź na oczywiste potrzeby aparatu państwowego.
Dopełnieniem nauk prawnych i medycyny będzie Liceum Warszawskie.
Szkoła formalnie średnia, ale mająca ogromne ambicje nauczania w dyscyplinach, które byśmy nazwali dzisiaj raczej humanistycznymi. Zwracam uwagę, że Warszawa jest wtedy częścią zaboru pruskiego, że to Liceum Warszawskie jest powołane przez władze pruskie i że językiem wykładowym jest niemiecki. Ale i literatura polska, i język polski są przedmiotami wykładanymi w tym liceum, więc ono odgrywa bardzo poważną rolę na drodze do powstawania Uniwersytetu Warszawskiego.
Proces, który ostatecznie doprowadził do powołania uniwersytetu, trwa niemal dekadę, począwszy od 1808 roku.
Przynajmniej dwa nazwiska powinny zostać wymienione poza nazwiskiem księcia Adama Jerzego Czartoryskiego, to znaczy Stanisława Kostki Potockiego, który już piastował wysokie funkcje, był właściwie jakimś rodzaju premiera w Księstwie Warszawskim. Teraz zostaje ministrem do spraw oświecenia i wyznań. No i Stanisława Staszica, który skromny ksiądz, który notabene dorobił się wielkiego majątku korzystnymi, udanymi spekulacjami giełdowymi, czyli pionier gry giełdowej w Polsce. Oni to wywrą skuteczny nacisk, wpływ na osobę Aleksandra i doprowadzą do tego słynnego dekretu z 19 listopada 1816 roku, na mocy którego król Polski i car Wszechrosji powołuje do życia Królewski Uniwersytet Warszawski.
W sercu rozwijającego się miasta przy krakowskim Przedmieściu powstał imponujący kampus uczelni. Znalazły się w nim Pałac Kazimierzowski, symetrycznie rozmieszczone gmachy porektorski i dawna siedziba Komisji Rządowej Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, gmach mineralogiczny, chemiczny, Wydziału Sztuk Pięknych i audytoryjny. Za nimi na skarpie rozciągał się ogród botaniczny. Podczas uroczystej inauguracji poprzedzonej mszą w kościele Świętego Krzyża rektor ksiądz Wojciech Szwejkowski przywołuje pamięć starszych polskich uczelni. Zdaniem historyków inauguracyjna mowa to dowód nie tylko oratorskiego kunsztu, ale i dalekowzroczności pierwszego rektora.
Widać, że on miał świadomość, że powstaje instytucja naukowa. Tak? To jest bardzo dziwne przemówienie, bo on mówi o tym, o godności nauki, o tych wielkich odkryciach nauki i tak dalej. Mówi do profesorów, z których mało kto w ogóle pracuje naukowo. Tak? Więc on nie mówi tak naprawdę do tych osób, on mówi do przyszłości, on mówi jakby do nas. Tak? To jest pewna No, taka świadomość, że powstaje instytucja, która stanie się kiedyś rzeczywiście instytucją naukową.
Mimo odwołania do tradycji średniowiecznych uczelni, te ostatnie nie były bynajmniej postrzegane jako wzór.
Uniwersytety średniowieczne są kojarzone z, po pierwsze są uznawane za instytucje kościelne. I już samo to jest uznawane za jakby element anachroniczny. Są uznawane za instytucje bardzo mało naukowe.
Niekiedy ta próba odróżnienia się od średniowiecznych uniwersytetów przybierała zaskakujące oblicze.
Kiedy Komisja Rządowa Oświecenia przysyła na uniwersytet projekt strojów dla profesorów, czyli właśnie tug uniwersyteckich. Otóż profesura to zdecydowanie odrzuca jako strój po pierwsze jakby kościelny, tak? To się kojarzy z ubiorem duchownych, ale też jako jakiś taki strój zupełnie nie z tej epoki. Tak? I konkluzja, którą formułuje profesor Bentkowski, no jedna z najważniejszych osób na uniwersytecie, jest taka, że jeżeli profesorowie mają się cieszyć prestiżem, to w tych czasach, kiedy panuje duch wojskowy, strój profesorski to powinien być mundur, szpada i ewentualnie ordery.
Trudno się dziwić, rzeczywistość, w jakiej powstawał Uniwersytet Warszawski, była całkowicie odmienna od czasów Fundacji Akademii Krakowskiej czy Uniwersytetu Wileńskiego.
Ja myślę, że w ogóle podstawowym kontekstem powstania Uniwersytetu Warszawskiego jest program modernizacji kraju. Uniwersytet nie powstaje po to, żeby być świątynią nauki, <laughs> tak? On powstaje po to, żeby przygotować kadry pilnie potrzebne do różnych zadań modernizacyjnych.
Nowa uczelnia składała się z wydziałów teologicznego, prawa i nauk administracyjnych, nauk lekarskich, filozofii oraz nauk i sztuk pięknych. Każda z tych dyscyplin miała służyć rozwojowi kraju i jego instytucji.
Uniwersytet Warszawski przede wszystkim miał kształcić funkcjonariuszy państwowych w różnych bardzo dziedzinach i tak był zorganizowany, to znaczy nie tylko sama struktura, ale programy nauczania tak były sprofilowane, żeby no, uzupełnić ten, czy wyrównać ten wielki deficyt fachowo przygotowanych kadr, tak, w bardzo różnych dziedzinach, bo to są na przykład kształci się mnóstwo geodetów i budowniczych. Te nauki inżynieryjne są bardzo istotne. Nawet jak spojrzymy na dział sztuk pięknych, to nawet tam widać, że no, uczy się rzeźby po to, żeby ktoś te rzeźby na fasadach rządowych budynków mógł, <laughs> prawda, je przygotować.
5 wydziałów zostało symbolicznie przedstawionych w herbie w postaci gwiazd otaczających orła. W jednym szponie trzyma on gałązkę palmową, znak pracowitości. W drugim laur, czyli nagrodę.
I to właśnie pracowitość połączona z determinacją wykładowców i studentów, mimo niepomyślnych kolei losu, zaowocowały z czasem imponującym rozwojem Uniwersytetu Warszawskiego.